Czego? Witam was. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania. To lecimy z koksem.
Czy kolegujesz się z kimś z czasów przedszkola?
Tak, z przedszkolanką.
Nie działa mi dekoder T V Trwam. Proszę o pomoc.
Może to i lepiej?
Pani prowizorka, ile ważą twoje kolana? Dla ułatwienia dodam, że podobno stanowią one osiem procent masy ciała.
osiem procent? To sprawdzimy. osiemdziesiąt cztery same kolana? To ile ja ważę?
Internet mi nie działa. Co zrobić?
Naprawić.
Gdzie i kiedy miewasz najlepsze pomysły?
Na kiblu.
Kto był ostatnią osobą dodaną przez ciebie do kontaktów?
Ja się tam prądem nie bawię.
Pani prowizorka, będzie pana więcej na YouTubie? Jestem pana fanem.
Będzie. Razem z Przydupaskiem kręcimy już krótkie filmiki.
Panie prowizorko, młotek mi się zepsuł.
No nie wiem, jak teraz z tym będziesz żył.
W jakiej pozycji śpisz?
Nie wiem, ja wtedy już śpię.
Wypiłem tubkę superkleju, co zrobić?
Na zapitkę proponuję kropelkę.
Piłeś rozpuszczalnik?
Takie trunki to tylko na święta.
Czy obawiasz się ludzi?
Są ludzie i taborety. Ludzi nie, ale taboretów nie lubię.
Co najbardziej lubi przydupasek?
Już ja wiem dobrze, co on lubi.
Czy chodzisz na ryby?
Tak, ale do sklepu.
Lubisz grzyby?
Ja takich twardych narkotyków nie zażywam.
Co wolisz, bimber czy wódkę?
Mam złe wspomnienia z bimbrem. Hmm, w sumie z wódką też. Może być to i to.
Mogę się od pana nauczyć?
Czego?
Masz pożyczyć piątaka?
To ty przy tym pasku?
Naprawisz mi shit?
Z gówna bata nie ulepię.
Ile zajmie ci naprawa przepychaczki?
O co to przepychaczka?
Dlaczego w mojej szafie nie ma narni?
Może mole ją wpieprzyły.
Skleiłem sobie palce kropelką i nie mogę odkleić. Co mam zrobić?
Odrąbać.
Lubisz psy?
Ja tam wolę nie mieć konfliktów z policją.
Czy lampa żarowa lub dioda może świecić na czarno?
A czego nie?
Napisał pan list do świętego Mikołaja?
To święty Mikołaj napisał list do mnie.
Jakie piwo najbardziej lubisz?
Fachmana, ciemne, puste.
Kim jest pan z zawodu?
Bezrobotnym.
Co daje ci siłę?
Kop w dupę.
Jaką szkołę ukończyłeś?
No podstawówkę.
Dlaczego nie robi pan tego dla pieniędzy?
Bo pieniądze nie są w życiu najważniejsze. <laughs> Żartowałem.
Kto jest twoim najlepszym przyjacielem?
Przydupasek! A co ty tak śmierdzisz? Wracaj do siebie.
Robisz dla pieniędzy czy dla siana? P S. Ile masz już siana?
Robię to dla siana, ale chyba przejdę na kapustę, bo siana mam już w chuj.
Panie prowizorka, jaki jest najlepszy sposób na nudę?
Mi jak się nudzi, to se grzebie w nosie.
Czy ma pan tytuł najlepszego fachowca roku?
Tak mam. A oto dowód.
Ile najwięcej dałbyś za chleb?
Tak najwięcej to dziesięć złotych.
Dlaczego dziesięć złotych?
Bo więcej bym nie dał za chleb.
Jaką najbardziej lubisz oranżadę?
Żydowską, znaczy gazowaną.
Wkładasz sobie czasem gwoździe w uszy i słuchasz metalu?
To już nie ma miejsca na gwoździe. A nie zastanawialiście się kiedyś, dlaczego miód z ucha nie jest słodki?
Co sądzisz o rurkach u mężczyzn?
Metal, rurki, może jeszcze z jakimś T D lub peją wyskoczycie, co?
Peja czy T D? Ile kieliszków pan P jest w stanie wypić? I ile kilogramów marihuany wstrzyknąć w żyłę?
Wszystkie.
W skali od jednego do dziesięciu, na ile oceniasz swoje poczucie szczęścia?
Jak mam wódkę, to gdzieś sto dwadzieścia.
Mogę zadać pytanie?
Możesz. No kiedy to pytanie?
Lubisz oral?
Tak? Zwłaszcza Oral B.
Czy jak stanę na torach i chwycę się trakcji, to pojadę jak tramwaj?
Nie. Pierdolnie cię prąd, a później pierdolnie cię tramwaj.
Smarować najpierw masło czy margarynę?
Tak.
Panie, je pan zupę pomidorową z pomidorami czy z ketchupem pomidorowym?
Nie.
Doszły mnie słuchy, że pan prowizorka jest cyganem. Czy to prawda?
Do mnie też doszły te słuchy.
Jak smakuje kompot z ziemniaków?
Bardzo lubię kompot ziemniaków. Ostatnio trochę go napędziłem.
Wystarczy kwadrans, czy zajmie to aż piętnaście minut?
Przecież to jeden ch...
Co mam zjeść jutro na śniadanie? Lepiej kolację czy obiad?
Zależy, o której wstaniesz.
Jaki wynalazek uważasz za najważniejszy?
Na pewno nie maszynkę do golenia.
Jest coś, na co pan nie odpowie w filmie?
Tak, na twoje pytanie.
Kiedy film?
Ten? No właśnie teraz go oglądasz.
Co lepsze? Przaśne ogóreczki czy kakao?
Ja wolę w kakao.
Ile zajmuje ci kręcenie filmików?
piętnaście minut.
Czy lubisz pan kanapkę z samym masłem i keczupem?
Nie, no nie wiem.
Od kiedy masz pan wąsy?
Od zawsze, bo w dowodzie mam.
Którędy prosto?
Tędy, na lewo.
Panie prowizorka, czy jest jakaś rzecz, której pan nie naprawiłeś?
Jest, ale to zobaczycie w kolejnych odcinkach.
I jeszcze chciałbym wiedzieć, czy wolisz pan oranżadę czy wino?
Kiedyś wolałem oranżadę, ale czasy się zmieniają.
Kto jest twoim idolem?
Jest taki jeden facet. Oto on. Niezły z niego gościu.